Witajcie, moi drodzy, z tej strony ja M W K i jak możecie zauważyć, znajdujemy się w kolejnym odcinku, w którym to sprawdzamy różne seedy w Minecraft. Dzisiaj padło na CraftyCorn, czyli taką postać z Poppy Playtime, jakby ktoś nie wiedział. Mam już tutaj wpisany seed, tworzę właśnie świat, a wy jesteście proszeni o zostawienie łapki w górę w tym momencie oraz o zasubskrybowanie tego kanału, bo jeżeli dacie suba, nie przegapicie żadnego filmu, a one pojawiają się codziennie i fajnie by było, jakbyście klikali, bo, bo dobiłbym wtedy milion subów, dostałbym przycisk, byłoby naprawdę mega miło. Okej. Dobra, pojawiliśmy się na świecie, jak sami widzicie, i z tego co widzę, jesteśmy na jakiejś wyspie. Chyba to jest wyspa, ciężko powiedzieć w sumie, co to takiego jest. Okej, widzę tam jakiś domek, no dobra, no dobra. Czyli standardowo, jak przyszło w tej serii nam już y, to sprawdzać, są jakieś domki, ty, to jest jakaś wioska chyba, a nie domek. Kurde bele, dobra, musimy iść sobie sprawdzić, co tutaj takiego będzie, w sensie, bo jest jeden domek, jest drugi domek i fajnie by było dowiedzieć się, o co tutaj chodzi i czy będzie tutaj CraftyCorn, czyli no zabójczy kucyk, przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, mamy tam jakiegoś dziadka, do którego wydaje mi się, że powinniśmy podejść, ale patrzcie, jaka rudera w ogóle, ej, on w tym mieszka? Wow, no nie chciałbym mieszkać w takim domku w Minecraft, to wygląda okropnie. E, dzień dobry, witam, czy pan mieszka w tym domu?
A co cię to obchodzi, typie?
Kurde, co pan taki niemiły?
Nie mam powodu, żeby być dla ciebie miłym. Widzisz, co tutaj się dzieje?
No, no nie za bardzo. Y, o co chodzi?
Nasze miasteczko ma problemy i to niemałe.
O kurcze, a jakie to są problemy?
Nie znam cię, więc ci nie powiem, ale uważaj na siebie, bo jest tu niebezpiecznie.
Aha, okej, dobra. To tyle się widzowie dowiedzieliśmy właśnie, że w tym miasteczku... Aha, bo tu są trzy domki. Czy to można nazwać miasteczkiem, jak są trzy domki? No nie wiem, ale ewidentnie patrzcie to! Jeden domek jest rozwalony! O kurde, i tutaj, ej, tak jakby coś stąd przyszło i rozwaliło tą chatę. Ej, bez kitu, tak to przynajmniej się prezentuje. O kurde, dobra, ej, czy ktoś w tym domku w ogóle je? Jest ktoś w tym domku, dobra, nie będę niemiły. Wejdziemy drzwiami kulturalnie. Y, witam! Co tutaj się stało? Czemu masz tak rozwalony dom?
A co ty z choinki się urwałeś? Nie wiesz, że panoszy się tutaj straszny kucyk.
Straszny kucyk! Okej, a kim jest ten straszny kucyk?
No CraftyCorn potwór, który napada na te miasto.
Okej, dobra. A nie próbowaliście z nim walczyć, żeby go pokonać i żeby tutaj wam nie przychodził?
Jesteś poważny?
No, jestem poważny, jak najbardziej.
Chyba nie, skoro masz takie pomysły.
No jakie pomysły? Chętnie wam pomogę, jeżeli trzeba.
Tak? To możesz zacząć od naprawy mojego domu.
No dobra, a czy powiesz mi wtedy, gdzie spotkać tą y, potworę?
Nie do końca wiem jak, ale znam kogoś, kto by powiedział:
Okej, no to jak chcesz, żebym naprawił ten dom, to potrzebuję narzędzi i bloków.
wszystko znajdziesz w okolicy.
Aha, czyli ja mam zdobyć te bloki, narzędzia i jeszcze ci chatę naprawić?
A czy ktoś powiedział, że będzie łatwo?
No, no nie.
Właśnie.
Okej, to idę w takim razie szukać tych przedmiotów.
Byle szybko, bo wieje mi w stopy.
Wieje mi w stopy, co za gość w ogóle, ej! Nie dość, że chcę im pomóc, to jeszcze z łaski mi dadzą informacje i kurde, no czuję się trochę wykorzystany, no ale dobra, czekajcie, jakich bloków potrzebujemy? Potrzebujemy głównie drewna, z tego co widzę, i trochę kobla, ale do tego też będziemy potrzebować narzędzi, dlatego wyjdziemy sobie poza wioskę. Mam nadzieję, że tutaj nigdzie nie panoszy się ten kucyk, który mógłby mnie pokonać, bo no to nie byłoby zbyt fajne, ale liczę na to, że nigdzie go tutaj nie ma, yy, no bo jest dzień i jakby potwory w Minecraft nie pojawiają się za dnia, więc chyba, chyba widzowie, powinno być dobrze, ale czy tak będzie, to się okaże. Jak na razie, yy, no musimy zdobyć dużo, dużo, dużo drewna i no kurde, <laughs> odbudować musimy chatę. Nie no, nie ma to jak odbudowywać chatę gościowi w zamian za informacje, które ułatwią mu życie, nie? Ale ja już przywykłem w tej serii, że N P C-ty zawsze chcą mnie wykorzystać i dają mi jakieś dziwne zadania, nie? Serio. Dobra, mamy dziesięć drewna i trochę patyków, więc zróbmy sobie może od razu tutaj y, kilofik. O, proszę bardzo. I za pomocą tego kilofika zdobędziemy sobie cobblestone. No i zrobimy narzędzia, chociaż w sumie ja bym mógł chyba... Y, no dobra, dobra, dobra. Zróbmy pierw narzędzia. O, tutaj mamy, słuchajcie, ała. Mamy trochę stone'u, więc sobie go pokopiemy. Wydaje mi się, że w tamtym domku był potrzebny chyba cobblestone, żeby go odbudować, nie wiem, więc, więc wolę go chyba wykopać nieco więcej, żeby nie chodzić dwa razy, wiecie o co chodzi. Ale ciężko powiedzieć też, ile dokładnie potrzebujemy tych wszystkich surowców, nie? Jak sami widzicie, mam dwadzieścia kobla i trzydzieści trzy deski, no nie wiem, czy to wystarczy, żeby to naprawić, ale o kurde, już widzę, że nie tylko deski są mi potrzebne, no ale dobra, tak czy siak, tutaj to zabudujemy. W sumie to my potrzebujemy... Jeszcze szkło będziemy musieli mu ogarnąć, no nie wierzę. Okej, w takim razie, no skoro jesteśmy ekipą remontową, to no musimy się tutaj, słuchajcie, rozstawić z naszym crafting table. No i co, wbijamy sobie na daszek, nie mamy niestety innego budulcu. Aha, i tutaj idzie drewno, okej. O, wow, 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 ała, to bolało, to bolało, kolego. Więc tutaj odbudowujemy ten domek. W sumie nie będziemy musieli zasklepiać chyba tych wszystkich dziur, bo mamy tutaj, rozumisz, schody, tylko no już, już mi brakuje tych schodów, czyli jednak drewna o wiele za mało wykopałem. Zróbmy sobie od razu sikierę. O nie, ja nie mam... Dobra, czekajcie, musimy zarąbać jeszcze jedną deskę i pójdziemy kopać drewno, no bo kurde, jednak go potrzebujemy naprawdę, naprawdę mega dużo. W sumie to jest zastanawiające, jak wygląda, słuchajcie, postać z Poppy Playtime w Minecraft. Mam nadzieję, że dzisiaj się tego dowiemy i mam nadzieję też, że ją pokonamy. Jeszcze nie wiem jak, jeszcze nie wiem gdzie. No musimy odbudować ten domek, żeby się dowiedzieć.
Co prawda, ale plan jest prosty, uratować tą wioskę od morderczego kucyka. Ja no myślę, że trzydzieści sześć drewna w zupełności powinno nam wystarczyć. Więc wracamy, kończymy budowę i no miejmy nadzieję, że dowiemy się czegoś nowego na temat właśnie tego konia. I w sumie możemy zrobić mu takie jedno okienko, albo o, o, wywalimy całkiem to okno, przecież on nie zauważy nawet, nie? No właśnie. Róbmy sobie tutaj teraz elegancko, o, proszę ja was, schodki, czterdzieści dwa, czy to wystarczy? No wątpię, ale tak czy siak, jak coś mamy jeszcze trochę desek, więc luz. Okej, dobra, tutaj musimy sobie... Kurde, jak to się stawia! Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, tutaj cyk, cyk i cyk, dobra, tutaj hop, hop, hop. Ej, dobra, ty, to te szkody tego domku nie były takie ogromne, jak myślałem w sumie, serio. Dobra, musimy zrobić teraz slaby i tak naprawdę to wszystko, yo, dobra, ej, to poszło nam w miarę mega y, smooth, co mnie cieszy. Dobra, teraz tutaj sobie, o, to zabudujemy. O, proszę bardzo, cyk, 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 cyk. Okej, no i chata w sumie można powiedzieć, że jest odbudowana, nie? Chociaż czekajcie, może tą farmę jeszcze ogarniemy. Mam deski, więc zrobimy sobie tutaj po prostu nie to, kurde, zawsze mi się myli ten crafting, nie? O, zrobimy sobie trochę płoteczków, żeby nie było i odbudujemy mu płoteczki. No nie będę musiał tutaj, kurde, yy, farmy, no bo wiadomo, nie przesadzajmy, nie przesadzajmy, nie róbmy yy, też za dużo nad wyraz. Yy, wydaje mi się, że i tak, yy, no, na, naprawiliśmy mu chatę, więc powinien być zadowolony, nie? No, ładnie to wygląda. Nie wiem, co tu robi taki płotek, a kurde, położyłem mu... Dobra, dobra, dobra. Farmy nie dotykam, ale o, wygląda to nawet spoko. Dobra, tu te okno myślę, że powinno być, ale już bez szyby, bez szyby, nie przesadzajmy. Halo, halo, kolego, y, no jak widzisz, twój domek został calusieńki odbudowany.
Świetnie, w takim razie jak chcesz więcej informacji na temat Craftcorna, musisz iść do najstarszego gościa w tej wiosce.
Zaraz, zaraz, czy ty mówisz o tym niemiłym dziadku?
Tak, mowa tutaj o nim.
Przecież on mi nie powie za nic.
Dlaczego?
No rozmawiałem z nim i tak jak przed chwilą powiedziałem, jest turbo niemiły.
A, typowo. Powiedz, jak wygląda sprawa i ci pomoże.
No dobra, oby tak było, kolego.
Powodzenia.
Aha, okej. No, no dobra, no to powodzenia, no. Chłopowi odbudowałem dom i każe mi iść do tamtego dziadka, a sami pamiętacie, jaka była z tym typem rozmowa. No dobra, jak mus to mus, no idziemy, słuchajcie, mam nadzieję, że tym razem coś nam powie ciekawego. Dzień dobry, po raz kolejny dostałem informację, że y, pomoże mi pan y, schwytać Craftycorna.
O, widzę, że już wiesz co nieco więcej, skoro znasz nazwę tego potwora.
Tak, dzięki temu, że odbudowałem dom pańskiemu sąsiadowi.
Bardzo miło z twojej strony, czego potrzebujesz?
No, informacji, gdzie znajdę tego potwora.
Tak po prostu chcesz tam iść i zginąć?
Nie no, spokojnie, nie zginę, nie ma opcji.
Wiesz, ile było śmiałków przed tobą. To naprawdę nie jest takie proste.
W takim razie, jak miałbym się przygotować do tej bitwy?
Na pewno pierw musisz zdobyć broń oraz pancerz.
Okej, a skąd go wezmę?
Posprzątaj mój dom, to ci powiem.
Serio? Kolejna osoba, która chce, że... No dobra, y, co to znaczy posprzątać?
No usuń zabite okna deskami, pozbądź się pajęczyny i odbuduj mój dom, żeby zaczął wyglądać...
Pan mówi teraz poważnie?
No tak, tyle razy CraftyCorn zaatakował moją chatkę, że po jakimś czasie nie było warto jej naprawiać.
No dobra, okej, to czemu teraz jest niby sens?
No chcesz się go pozbyć, prawda?
Okej, no, no dobra, okej, okej, ma to sens. Dobra, widzowie, więc dzisiaj ewidentnie y, robimy tutaj za ekipę budowlaną. Wow, jakiś magazyn znaleźliśmy, wow! Ej, dobra, dobra, już chyba wiem, skąd będziemy mieli broń. Nie będę jej jumał, bo no nie wiem, czy ten dziadzia, nie wie, nie, nie jest jakimś ninją i by nas na przykład nie pokonał, czy coś. No dobra, tak czy siak, y, czekajcie, musimy sobie zrobić miecz, żebyśmy mogli y, elegancko rozwalać sobie te pajęczyny, które tutaj wszędzie są, bo trochę ich tutaj jest. Ej, bez kitu. Więc rozwalimy to wszystko. I miejmy nadzieję, że y, no ten dziadzia da nam jakieś fajne itemy, za pomocą których będziemy mogli pozbyć się właśnie tego Crafty Corna. Znaczy, ja po części chciałbym z nim zawalczyć tak po prostu, a po części... A, tutaj nic nie ma. Y, im pomóc, chociaż jak tak patrzę, jak oni mnie wykorzystują, to ja nie wiem, czy ja chcę im pomagać, no ale jak już zaczęliśmy, no to trzeba skończyć, widzowie, prawda, prawda, no właśnie. Więc jeżeli jeszcze łapy w górę nie zostawiliście, to koniecznie klikajcie i możecie pisać w komentarzach, jakie seedy powinienem sprawdzić w następnych odcinkach. To tak po prostu zrobię, nie? Dobra, w takim razie tutaj to rozwalamy. Ej, ej, to jest w miarę szybka robota, jak tak patrzę, bez kitu. Elegancko, tylko że on jeszcze chciał, żebyśmy... A, okej, bo on tutaj jest, dach jest rozwalony. On chciał, żebyśmy to jeszcze trochę poodbudowywali. No dobra, no dobra, no. Jest i tak chyba szybsza akcja niż z tamtym pierwszym domem, bo tutaj po prostu musimy wziąć w ogóle tanie. Czemu on sobie zabił deskami, słuchajcie, tutaj okna? No to jest zastanawiające. Dobra, tu brakuje jednej deseczki, wejdźmy do środka. Wow, dobra, tutaj brakuje y, w zasadzie całego dachu. A z czego jest ten dach? Ten dach jest okej, zarąbiście się składa, bo akurat takie bloczki tutaj posiadam i mogę to naprawić. Ojojoj, ale tutaj to tego już jest potrzeba trochę więcej. Coś mi się wydaje, że y, cobblestone'a to mi totalnie nie starczy, żeby to wszystko tu ponaprawiać, chociaż no nie, no nie starczy, ale czekajcie, możemy zawsze to zrobić, słuchajcie, o, tutaj tak, tutaj tak, albo jeszcze lepiej, tutaj damy po prostu cały blok, patrzcie, o, pyk, on się nie skapnie, to jest stary gościu, nie? Dobra, jeszcze tylko te pajęczyny, bo to jest akurat rzecz, którą na pewno zauważy, więc tutaj sobie cyk, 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 jeszcze tutaj jest, jest jeszcze tutaj pajęczyna, o kurde, dobra, w takim razie to wszystko, o, porozwalane, jeszcze tutaj jest jakaś pojedyncza pajęczyna, nie wiem, czy te kraty mam rozwalać, Yy, wydaje mi się, że chyba nie. Dobra, tutaj mu zrobimy takie okienko na świat. O, proszę bardzo. No i śmiało można powiedzieć, że chata została naprawiona. Jeszcze rozwalę te kraty, chociaż no nie wiem, czy powinienem, ale jak już robimy na ładnie, to robimy na ładnie, tak? No właśnie. Dobra, kraty wszystkie rozwalone. Yy, czy aby na pewno ta chatka, no, została naprawiona w pełni, bez kit. Okej, zrobione, jak sam pan widzi.
Super, w takim razie, jak już pewnie widziałeś, po boku mojego domu są drzwi.
No, widziałem, widziałem. A co tam jest?
Zbrojownia, możesz tam wejść i zabrać przedmioty, które ci się przydadzą.
O, świetnie!
Tylko na tym etapie mogę ci pomóc, bo niestety nie mam bladego pojęcia, gdzie ukrywa się CraftyCorn.
Ajajaj, a czy wiesz może, czy ktoś wie?
Tak, osobą, od której wszystko się zaczęło.
Kurde, co to znaczy?
Mój sąsiad, który zajmuje się końmi, kupił tego kucyka, na którego chcesz polować.
Co? Czyli on za wszystkim stoi?
Tak biedak nie wiedział, że kupił zmutowanego potwora, który będzie nas nawiedzać.
No to skąd pewność, gdzie on jest?
Po prostu idź zapytać, a na pewno dostaniesz odpowiedź.
No okej, okej.
Powodzenia, mam nadzieję, że uda ci się pokonać CraftyCorn.
No, też mam taką nadzieję. Ej, dobra, widzowie, bo robi się ciemno. Musimy się śpieszyć, bo w sumie y, nie wiem, czy musimy iść tam w nocy, czy nie, ale tak czy siak. Wow, jak tu ciemno jest, ty. Dobra, widzę tutaj diamentową zbroję, którą sobie od, od razu całą weźmiemy. O, pyk. O, i tutaj jest chleb, pa. Dobra, weźmy po prostu wszystko, co tutaj ten staruszek ma, no bo powiedział, że możemy brać co chcemy. No, nie powiedział, że nie możemy brać wszystkiego. Patrzcie to, jakie ja mam... Uuu, o ziom! O ziom! Ej, dobra, zarąbiście, zarąbiście, mamy nawet lunetę. W takim razie musimy iść teraz do jego sąsiada i no, jako iż y, są tutaj tylko trzy domy, a nie byliśmy w tym, to właśnie chyba do tego domu musimy, słuchajcie, wejść. Więc tak też zrobię, uwaga. O, dzień dobry. Słyszałem, że wie pan coś na temat pobytu CraftyCorna.
No może wiem, a co?
Chcę się go pozbyć raz na zawsze.
Kolejny śmialec, który nie wie, na co się pisze?
Spokojnie, tym razem CraftyCorn zniknie raz na dobre.
No dobra, i co ja mam ci w tym pomóc?
No tak, słyszałem, że to jest pana wszystko sprawka i że pan mi tutaj da odpowiedź.
To był wypadek, nie sądziłem, że tak to się wszystko potoczy.
No właśnie, dlatego teraz pomoże mi pan go znaleźć i ja załatwię pana problemy.
Okej, ale pierw musisz coś dla mnie zrobić.
Yy, no dobra, a co takiego?
Nakarm moje konie i wtedy zdradzę ci jego kryjówkę.
Ech, no dobra, okej. Tylko jak ja mam nakarmić jego konie? O, mam jedno zboże, ale to chyba zbożem... No, no dobra, nakarmiłem, ale to chyba za mało. Y, dobra, jest tutaj farma, co prawda nie ma tutaj nic posiane, ale myślę, że jak posiejemy, y, to szybko w miarę wyrośnie i będziemy mogli nakarmić wszystkie koniki, bo chyba chodzi tutaj o wszystkie koniki. Dlatego tak też zrobimy, jak mówi ten gość. To jest mega dziwne, że oni nie chcą takiej szybkiej pomocy, wiecie o co chodzi. Już by dawno mi powiedzieli, dawno byśmy pokonali CraftyCorna. A tak to człowieku, no dziesięć lat to będzie trwało. Dobra, sadzimy tutaj elegancko zboże. O, rośnie jak na drożdżach, to mi się podoba.
Tak, teraz możemy je zebrać. O, proszę bardzo, zasadzić nowe i jeszcze więcej go możemy zasadzić w ogóle, zarąbiście. E, I idźmy teraz nakarmić może koniki w tym czasie, teraz z tej strony. W sumie jak każdego konia raz nakarmimy albo dwa razy, to powinno chyba wystarczyć, nie? W sumie dziwne, że nie ma serduszek nad końmi, no ale wiadomo, no konie y, nie, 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 nie silą się, że tak powiem, y, zbożem. No ale dobra, okej, teraz nakarmimy te. Dajmy im całe zboże, jakie mam. O, dobra, koleżko, no nie chcę cię ujeżdżać, jak tylko chciałem cię nakarmić. Dobra, y, nakarmiłem pańskie konie.
W takim razie w środku mojego domku znajdziesz skrzynię, w której jest mapa, musisz się udać do czerwonego krzyżyka, który jest na niej zaznaczony.
Okej, i tam będzie Craftycorn?
Tak, uważaj na siebie. On jest naprawdę silny.
Spokojnie, poradzę sobie.
Powodzenia.
No, dzięki, dzięki. Dobra, jesteśmy widzowie w jego domu i tu jest tylko jedna skrzynia i rzeczywiście jest jakaś mapa. I jest mapa, słuchajcie, z krzyżykiem. Dobra, jest noc, no nie pozostało nam nic innego. A, kurde, wyszedłem na balkon. Nie pozostało nam nic innego jak, słuchajcie, dowiedzieć się, yy, gdzie my mamy tak naprawdę iść. Czekajcie, bo na pewno musimy opuścić wioskę. Tutaj jest jakiś wielki zbiornik z wodą. Czekajcie, pójdźmy cały czas prosto. Aha, to idę źle, to spróbujmy w tamtą stronę może pójść? To jest w tą stronę? Nie, to nie jest chyba w tą stronę, bo a, w ogóle się nie zbliżamy jakby. No, w ogóle się nie zbliżamy. Ej, to może w tamtą stronę. Czyli dobrze szedłem w sumie. Tylko ja nie widzę nigdzie takiego wielkiego zbiornika, który tutaj się znajduje, albo i może, czekajcie, czekajcie. Czy my jesteśmy blisko? Tak, patrzcie! Jest jakiś budynek! O człowieku, mamy tutaj chatkę, puchatkę. Ale czy to jest to miejsce? Tak, to jest to miejsce, pato! Elegancko jesteśmy, słuchajcie, przed opuszczonym budynkiem, w którym mieści się Craftycorn. Teraz pytanie, czy ja powinienem tam iść w nocy, czy może lepszym pomysłem byłoby pójść za dnia? Może pójdźmy jednak za dnia, czy się jak wbijamy tutaj do ziomka, bo widziałem, o właśnie, on ma łóżko. Dobra, piękny nowy dzień i teraz myślę, że śmiało możemy sobie pójść i sprawdzić, czy tam ten Craftycorn będzie, bo w sumie oni nie powiedzieli nam, czy ta bestia nawiedza ich za dnia, czy w nocy. Ty, ale mam pomysł, użyjemy lunety, żeby zobaczyć, czy on tam jest. Kurde, mogłem to zrobić wcześniej w sumie. No dobra, z tej perspektywy totalnie nic tam nie widzę. Pozostało nam nic więcej, jak po prostu tam pójść i sprawdzić, nie? Miejmy nadzieję, że no nie zrąbaliśmy i nie będę musiał czekać teraz do nocy, aż y, ten potwór się tam pojawi. Okej. Nie, no nie ma go tu. Ej, co jest? Go naprawdę tutaj nie ma? Niemożliwe. Ej, dobra, coś tu się ruszyło. Coś tam się ruszyło, patrzcie, coś tam jest. Coś tam... Coś tam jest. Co prawda nie widzę do końca, co to jest, ale coś tutaj jest. Wow, wow, to jest on, patrzcie! O kurde, o kurde, o nie! Zabił mnie! Zabił mnie!
I to na hita! Na hita nas pokonał! Dobra, pojawiliśmy się w domku, bo tutaj mieliśmy spawna. I mamy itemy, ej, to jest duży plus, że nie wywaliło nam itemów, serio! Ej, dobra, w takim razie, skoro Craftycorn naprawdę istnieje i... Ej, dobra, on znikł? Przecież on był przed chwilą na zewnątrz, co jest? Yy, okej. Podejdziemy bliżej, to on się gdzieś tutaj pojawi. Yy, dobra, bo ja go nie widzę, widzowie. Nie jest to zbyt dobra informacja, czy on jest w środku na przykład? Ej, nie ma go w środku! Ej, to gdzie on się podział? Po prostu zniknął? Ej, nie gadaj, że on po prostu zniknął. A zobaczmy, czy nie ma go gdzieś za domkiem na przykład. Halo, czy jesteś tutaj? O, jest tutaj! Jest tutaj, to bydle! To bydle tutaj jest! To ej, co jest? To jest takie potężne. Ej, oni naprawdę nie kłamali. Ja go zaatakowałem i znowu dostałem hita na łeb. O co chodzi? Dobra, nie ma żartów, nie ma żartów, widzowie. Ej, bez kitu. Nie no, teraz to już musi nam się udać, nie? Nie ma bata, słuchajcie. Tylko pytanie, czy on znowu nie zniknął? No i znowu zniknął, co jest? Ej, o co chodzi z tym mobem? On pojawia się i znika, nie? Patrzcie, jest tutaj. Ale on mnie nie chce w ogóle atakować jakby, nie? Widzicie to? On totalnie ma wywalone. O, dobra, dobra, pokonałem. Pokonałem! Ej, tyle razy musiałem mu zadać hita, ale w końcu się udało. W sensie, no, parę hitów mu zadałem. Finalnie nie miał jakoś dużo życia, ale okej, czyżby to było po prostu tyle? Po prostu w tym, nie wiem co to jest i co to miałoby przypominać, ale w tym budynku po prostu mieszkał sobie y, morderczy kucyk, którego tak się bali w tamtej wiosce. Trochę tego nie rozumiem, zwłaszcza że nie był jakiś ciężki do pokonania. No dobra, zginąłem parę razy, no ale jakby sam fakt, halo, to nie było takie ciężkie. Czy ja chcę ich informować, że go pokonałem? Myślę, że nie. Pójdziemy sobie po prostu, widzowie, w świat, nie informując ich. Co by nie mówić, trochę mnie wykorzystali. Musiałem naprawić dwa domki, jeszcze karmić konie. Nie, no to, to były takie typowo gospodarcze zajęcia, a nie to chciałem robić, jakby wiecie, o co chodzi. Więc no takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, strzelajcie łapy w górę koniecznie, zostawiajcie suba, żeby być na bieżąco. No i piszcie w komentarzach, jaki seed mam wpisać kolejny. Ja byłem W K, widzimy się już jutro. Trzymajcie się, na razie i elo! Pa!